Mamy przyjęcie w naszej mini kuchni LaLiLu. Spędźmy je z naszymi ulubionymi postaciami i upieczmy prawdziwy tort dla Ani. Co za wspaniały dzień! Ale nie jest zwykłym dniem. Dziś są urodziny Anny. Olaf zaczął poranek od zakupów produktów spożywczych. Wygląda na to, że jest poddenerwowany przed przyjęciem. Kręci mu się od tego w głowie. Jak to dobrze, że małe śnieżynki pomogą Olafowi. Okej, koledzy, Apsik, Śnieżuś i Płatek. Gotujcie szybciej. Musimy zdążyć do wieczora. Szybko, przynieście jedzenie. Ale z was małe niezdary. Upuściłeś koszyk jajek. Dobrze, że są całe. Pomóżmy schować jajka z powrotem do pudełka. Apsik, Śnieżuś i Płatek ustawiają pudełka na stole. Kristof i Elsa planują menu z Krainy Lodu. Wręczmy naszym przyjaciołom fartuszki. Zacznijmy od zrobienia cytrynowej marmolady. Nałóż trochę żelatyny do małej miski i dodaj zimnej wody. Wyciśnij kawałek cytryny do pojemnika. Dodaj cukru. Podgrzej kuchenkę i pozwól soku parować. Sekretem jest ciągłe mieszanie. Musisz pilnować momentu, kiedy wyparuje odpowiednia ilość soku. To również bardzo ważne. Dodaj barwniki spożywcze, żelatynę. Zdejmij z kuchenki. Ostrożnie, jest gorące. Użyj rękawic kuchennych. Wypełnij foremkę syropem, niech ostygnie w lodówce. Zajmijmy się przygotowaniem ozdób cukierniczych do naszej marmolady. Potrzebujemy białej masy cukierniczej, skrobi kukurydzianej, wałka i tłoka cukierniczego. Rozwałkuj masę cukierniczą i wytnij płatki, używając tłoka cukierniczego. Galaretka powinna być już twarda, więc możemy wyjąć ją z foremki. Zanurz ją w skrobi kukurydzianej i udekoruj płatkiem z masy cukierniczej. I ostatni szlif. Nałóż srebrny jadalny perłowy proszek. To niesamowite, a co lepsze, pyszne! Olaf, nie wiedzieliśmy, że jesteś taki utalentowany. Możesz zostać świetnym szefem kuchni. Bellissimo! Co tu się wyprawia? Wygląda na to, że Olaf postanowił poeksperymentować w kuchni. Wślizgnął się ze swoimi partnerami w zbrodni i coś kombinuje. Wygląda na to, że będziemy przygotowywać popisowy deser kucharza Olafa, czekoladowego bałwana. Do roboty! Rozpuść białą czekoladę i wlej do foremek.
Zamróź. Poczekaj, aż zastygnie i przestanie się lepić. Odwróć foremkę i wyjmij półkola czekolady z foremek. Zacznijmy składać bałwana. Nasz będzie miał w środku niespodziankę. Będzie to wiśnia z posypką. Olaf ciągle zaskakuje nas swoimi talentami kulinarnymi. Weź czekoladowe dropsy i dodaj je jako guziki i oczy. Zróbmy nos z masy cukierniczej. Popraw oczy i usta czekoladą. Weź lód i wlej do niego rozpuszczoną czekoladę. Zrobimy z niej rozczochraną fryzurę bałwanków. Olaf, jesteś taki utalentowany. Drużyna bałwanów powiększa się. Wyglądają zupełnie jak Apsik, Śnieżuś i Płatek. Aż ciężko ich odróżnić. Co to za przyjęcie urodzinowe bez tortu? Weźmy się za gotowanie. Zacznijmy od biszkoptu. Potrzebujemy jajka, cukru, mąki i kakao w proszku. Na początek oddzielmy żółtko od jajka. Dodajmy cukier do białka i ubijmy mikserem. Dodaj kilka kropli soku cytrynowego, by lepiej ubijać białko jajka. Ubijaj, dopóki nie uzyskasz puszystej piany. Dodaj przesianą mąkę i kakao. Dzięki temu będzie super puszyste. Na koniec dodaj żółtko. Ostrożnie wymieszaj. Przygotuj formę do pieczenia i pokryj ją pergaminem. Nałóż ciasto na biszkopt do formy i piecz we wcześniej nagrzanym piekarniku. Uważaj, nie poparz się, gdy będziesz wyciągać ciasto. Zróbmy krem, gdy ciasto będzie stygło. Wymieszaj żółtko z cukrem i wanilią. Ubij ubijaczką, dodaj mleka, skrobię kukurydzianą i mąkę. Włóż na kuchenkę i mieszaj, dopóki nie zgęstnieje. Zdejmij z kuchenki i dodaj masła. Przykryj plastikową folią i zostaw do wystygnięcia. Przetnij biszkopt na pół i wlej na wierzch wiśniowego syropu. Dodaj cukru do soku wiśniowego i zagotuj na kuchence. Zanurzmy w nim nasz czekoladowy biszkopt. Wyjmij krem z lodówki i wypełnij nim rękaw cukierniczy. Nałóż na biszkopt i rozprowadź równo po całości. Dodaj kandyzowane owoce.
Pora przygotować ganache czekoladowy. Rozpuść ciemną czekoladę, dodaj masło. Nałóż ganache na ciasto i rozprowadź równo po każdej stronie, by ciasto wyglądało symetrycznie. Zacznijmy dekorować nasze ciasto. Posyp deskę skrobią kukurydzianą. Zagnieć masę cukierniczą rękoma. Zrób wgłębienie i nałóż niebieski barwnik spożywczy. Dodaj wody. By się nie pobrudzić, załóż rękawiczki. Ugnieć masę do uzyskania równego koloru. Rozwałkuj kółko wałkiem i owiń w nim ciasto. Ostrożnie odetnij nadmiarową masę cukierniczą i zrób tak samo z każdą z warstw. Nałóż wszystkie warstwy. Elsa czuje się tak zainspirowana urodzinami, że postanowiła stworzyć dekoracyjne słoneczniki. Do dekoracji potrzebujemy białą, żółtą, czarną i zieloną masę cukierniczą, tłok cukierniczy i narzędzie modelarskie. Rozwałkuj żółtą masę cukierniczą i zrób kwiatek, używając cukierniczego tłoku. Przymocuj kwiatek do ciasta, wypełnij środek czarną masą cukierniczą i dodaj zielone liście. Udekoruj całe ciasto słonecznikami. Dodaj białą masę cukierniczą i cukiernicze koraliki do spodu ciasta. Słodka śnieżynka na wierzchu będzie ostatnią poprawką. Srebrny jadalny proszek to ulubiona dekoracja Elsy. Dziś Kristof nauczy nas, jak przygotować lizaki. Weź cukier, wodę, glukozę i barwniki spożywcze. Wymieszaj cukier z wodą i syropem glukozowym i rozpuść w kuchence. Karmel musi się gotować na małym ogniu. Kiedy temperatura osiągnie 150 stopni, możesz dodać niebieski barwnik spożywczy. Przygotuj foremki i wlej do nich masę. Włóż bambusowe pałeczki w karmel, zanim stwardnieje, i udekoruj posypką. Mamy tu tyle lizaków. Popraw kontury karmelowych śnieżynek jadalnym perłowym proszkiem i gotowe. Musimy się spieszyć. Pomóżmy naszym przyjaciołom posprzątać kuchnię i umieśćmy naczynia w zmywarce.
Anna wchodzi do pokoju i nie może zrozumieć, kto wyłączył światła. Hej, czemu tu jest tak ciemno? Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego, Aniu! Krzyknęli wspólnie. Anna jest cała w skowronkach. Nie spodziewałam się, jak miło. Dziękuję z całego serca. Olaf chciał przytulić Anię, ale potknął się, upadł i przewrócił bałwanki. Biedaczysko, za bardzo się przejął. Przyjaciele siedzą przy stole i opowiadają historię, jak przygotowali się do złożenia życzeń Annie. Olaf przyniósł herbatkę. Świętujmy razem. Zapamiętasz te urodziny na długo, prawda? Daj temu filmikowi łapkę w górę i kliknij w dzwonek, by nie przegapić żadnych nowych przepisów na przyjęcie na naszym kanale LaLiLu.